Z cyklu Edukacja dla przedsiębiorcy. Wiesz, że od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku opłata mocowa rośnie aż o trzydzieści pięć procent, z stu czterdziestu jeden złotych za megawattogodzinę do dwustu dziewiętnastu złotych. To oznacza, że nawet jeżeli Twoje zużycie się nie zmieni, rachunki i tak pójdą co w górę. Dlaczego? Po pierwsze, rosną koszty utrzymania mocy w systemie. Elektrownie się starzeją, a nowe inwestycje są po prostu drogie, więc trzeba je motywować tak naprawdę do gotowości. Po drugie, e, wygasają stare kontrakty tak naprawdę mocy, zawarte kilka lat temu w niższych cenach. Teraz wchodzą tak naprawdę nowe, zdecydowanie, no znacznie po prostu droższe. I po trzecie, presja Unii Europejskiej. Coraz mniej pieniędzy może iść na elektrownie węglowe, więc trzeba budować no, nowe źródła, nie wiem, gazowe, odnawialne i magazyny energii. A to po prostu co kosztuje. W skrócie, opłata mocowa to dziś nie podatek, tylko realny koszt utrzymania no, bezpieczeństwa energetycznego u nas w kraju. I niestety my, firmy, zapłacą za to najwięcej. Więc jeżeli chcesz wiedzieć, jak przygotować swoją firmę na wzrosty kosztów energii w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, obserwuj serię Edukacja dla Przedsiębiorcy i napisz lub zadzwoń do nas na numer siedem dziewięć pięć sześć trzy pięć sześć trzy pięć, a zobaczymy, co możemy zrobić u Ciebie w firmie.